Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy oglądać jedzonko. Jedzonko, tylko że to jedzenie nie zrobi wam smaka, a bardziej wam zbrzydnie, moi drodzy, także przed tym, przed oglądaniem tego odcinka nie jedzcie nic, proszę, bo dzisiaj będziemy oglądali zepsute jedzenie, jakieś, jakieś grzybnie i inne e, niestworzone rzeczy. Czyli, moi drodzy, do, dokładnie, jedzenie w timelapsie, czyli po prostu w przyspieszonym tempie, jak wygląda na przykład jajo po sześćdziesięciu dniach. No, będzie ciekawie, moi drodzy. Subskrybujcie ten kanał, mam nadzieję, że każdy subuje, lecimy teraz po osiemset tysięcy widzów. Dziękuję wszystkim oczywiście, jak to zrobicie. Moi drodzy, teraz na ekranie trzech ostatnich moich nowych obserwujących, losowych przede wszystkim. Dziękuję wszystkim, jeżeli również chcesz się pojawić na ekranie, no to zaobserwuj mnie, jest link w opisie. Dziękuję wszystkim niesamowicie. A teraz chodźmy oglądać grzybnie. To jest, moi drodzy, śniadanko. To jest takie śniadanko po, po jakimś angielskim, w angielskim stylu. I to jest już dwadzieścia godzin od zrobienia tego śniadania. Robi się... nic się nie robi na razie, moi drodzy. Żyję se, to, to se żyje. czterdzieści godzin już, czyli prawie dwa dni, prawie dwa dzionki już se tak leży to jajo z, z tym śniadankiem i czułem się świetnie. Te, te żółtko coś się tam zmniejsza, ale jednak czułem się świetnie. Nie, nie, nie chciałbym wąchać tej fasolki już wtedy, bo pewnie śmierdzi strasznie. Ale, ale żyję, moi drodzy, tak szczerze, sto godzin i jakichś wielkich zmian, zmian nie ma. Szacun, moi drodzy, szacun dla tego jaja. Ale za niedługo tu- o, powoli, powoli chyba coś się dzieje. Tak, już jakieś muchy tu przylatują i to zaczyna się skurczać, czyli robić jakaś grzybnia już prawdopodobnie. O fuj, dobra. Kurde, po dwieście godzin już i to jeszcze wygląda... A nie, Jezu, nie zobaczyłem tych fasolek, przecież to już jest śnieg na tym. <laughs> Już jest ten mech taki, fuj. Dobra, nie, dwieście trzydzieści godzin to to już... Tam już prędzej, kurde, jakieś płukanie żołądka miał. Jezu, tragedia, dobra. Moi drodzy, jeżeli chcecie mieć zimę, moi drodzy, szybszą zimę, zostawcie jajko z fasolką. Nie, <laughs> co ja gadam? To wygląda, moi drodzy, jak zima na talerzu tak naprawdę. Z, z mechem, z grzybem i, i super. Te żółtko wygląda jeszcze, ale wygląda już troszkę ciemniej niestety. cztery, ile to już jest? piętnaście dni. trzysta siedemdziesiąt godzin. O fuj, te żółtko się już rozwaliło. Ty, ale kanapka se radzi, bo to jest, to jest taka tostowa, nie? A też się powoli kurczy. Nie no fuj, to już ohydnie wygląda. Ale szczerze przeżyło to jedzenie, przeżyło. Ale nie, nie za bardzo, fuj. osiemnaście dni, Jezus, dramat. Moi drodzy, po trzydziestu sześciu dniach wygląda to odrażająco tak naprawdę. No, o fuj, nie, łyżkę do tego wsadzi, weź. A tam teraz takie glizdy. <laughs> Moi drodzy, dlatego mówię, żebyście nie oglądali nic. O Jezu, to się tak zrosło. Fuj, jak to oglądam. Nie ma sensu, moi drodzy, nie ma sensu. Bo jeszcze dzisiaj grubsze rzeczy będziemy oglądać i... To, to, to wygląda nawet spoko, to nie wygląda źle jeszcze. Moi drodzy, zwykły kawałek banana. dwadzieścia minut już. Aha, czyli te mrówki będą jeść tego banana w ten sensie. O Jezu, okropne. No dobra. Mrowisko całe rzuciło się na mały kawałek banana i co to będzie? Mrówkom smakują banany? Serio? Jedna godzina, bo to jest w minutach podane, czyli to jest bardziej, mi się wydaje, system, że te, te mrówki po prostu zjadają... Jezus, ile ich się zleciało! Bardziej, że te mrówki po prostu zjadają banana, a nie, że to się psuje. Tak mi się wydaje, to jest dwie godziny.
Kurde, te mrówki to kurde ostro lecą z bananem. Zjedzą go kiedyś w ogóle, trzy godziny już. Ale to trzeba mieć smutne życie, moi drodzy, żeby, żeby przez cztery godziny jeść kawałek banana z rodziną. Z dwu, dwusetną osobą, <laughs> co? Ale w ogóle jakie stado jest na tym bananie, coś się dzieje. One się tak wymieniają, one się tak rotują w ogóle, nie? No i tak wygląda, moi drodzy, banan po czterdziestu trzech godzinach. Nie dość, że jest jakiś zgnity, to te mrówki nadal go jedzą. Jaki on jest w ogóle porozrzucany, nie? Po całym kurde stole, fuj. Dobra, moi drodzy, ale teraz to będzie okropne. No to już, to jest jakaś ośmiornica i ja już nie widzę tego, naprawdę. Tu już jakieś robaki się... Tu już teraz, teraz są już jakieś robaki. A to, co się stanie potem... Ja no nie chcę na to patrzeć. Ja czuję, że tu będzie takie zbiorowisko różnych robaków, których nawet nie widzieliśmy jeszcze na oczy, że to będzie straszne po prostu. czterdzieści, czterdzieści godzin, na, na razie żyjemy. Przeżylibyśmy. O Jezu, co się dzieje tam po lewej, widzicie to? Wychodzą, tam już jakieś kurde stada robaków się tworzą, jakieś... Fuj, jakieś gniją po prostu. Moi drodzy, w ogóle wam zaraz opowiem historię moją związaną z, bardziej w sumie z kwarantanną i, i z kromką, która została w śniadaniówce i po, trzeci, po trzech miesiącach ją zobaczyłem. Nie, nie, nie chcecie znać tego zapachu, bo to jest odrażające. Jak próbowałem otworzyć tę śniadaniówkę, to nawet nie zaciągnąłem się, a myślałem, że już zwymiotuję. Nie polecam, nie polecam zostawiania jedzenia. Fuj. Patrzcie, no i widzicie, mówiłem, że to jakieś larwy, lo, tych larwy robaków się już tworzą. Nie wiem, moi drodzy, co dzisiaj, dzisiaj oglądamy, ale jest to okropne po prostu. O fuj, co się pod tym dzieje? Tu zaraz żygnąć idzie. <laughs> Nie no, moi drodzy, nie jedzcie po prostu, nie jedzcie lepiej w trakcie. No, no nie warto. Dawno nie widziałem tak okropnej rzeczy po prostu. Ja pierdzielę, te glizdy to sobie autostradę zrobiło na tej ośmiornicy. <laughs> Patrzcie, ile ich jest, no mówię, tam co tam jakieś larwy się porobiły, fuj. O nie, no jak z bliska, to musieli to tak z bliska pokazać. Dobrze, że to jest w timelapsie, bo ohydne to jest. sto siedemdziesiąt jeden godzin już. Jak te larwy się przemieszczają bez przerwy, ale mega szybko, nie? siedem dni, siedem... To dopiero siedem dni? Ej, teraz siedem dni to jakoś myślałem, że to nie jest zbyt dużo, fuj. A tu już takie rzeczy się dzieją. Widzicie, jeżeli na przykład chcecie robaki, a nie macie przynęty na wędkę, weźcie sobie ośmiornicę i zostawcie ją na siedem dni. Tyle robaków będziecie mieli, że do końca życia wam starczy. Fuj! Chyba każdy człowiek nie lubi patrzeć na takie rzeczy, to jest żadna przyjemność. To w ogóle, to, że oglądamy to, to jest bardziej challenge. Moi drodzy, mamy tutaj jajo. Czyli będziemy teraz patrzeć prawdopodobnie na jajo, zwyk, zwyczajne jajko, które będzie tam żyło przez jakiś okres czasu. Okej. Żółtko piękne, białko piękne. Rozpoczynamy. Już dwie godziny już jaka, jakiś owad się kurde zatopił w tym, masakra. Pierwszy dzień i z jajkiem niezbyt dużo się stało, jedynie z czego co widzę, to te żółtko lekko się tak kurde zmniejsza. No. <laughs> Jakiś owad się przyszedł kąpać, no fajnie, pełna chillera z owadem. <laughs> Co on tam robi? Ale to żółtko wygląda już okropnie. Giga, giga ohydnie wygląda. Jest, mamy pierwszą muchę, no dzień dobry. O Jezu. Ej, to jajko wygląda, jakby tak pękało, jak, jak szkło. Co się z tym żółtkiem dzieje?
To serio wygląda jak takie popękane szkło. Współczuję temu, o Boże, co się dzieje. A owad już został tam wsiąknięty przez te, widzę przez te białko. O Jezu, a to żółtko, przecież temu, fuj, temu, jak mu... A potem te muchy po nas biegają, nie? No fajnie. <laughs> Zwróćcie uwagę czasem, jak mucha na was siądzie, że po takim jajku chodzi z pięciu dni. Nie, nie fajnie. <laughs> Nie. Jest okropne, jak sobie o tym myślę. O fuj, no to dosłownie to się zeszkliło jakby. Jakby się samo z... spiekło to jajko tak naprawdę. Jak było ugotowane, nie takie twarde się zrobiło. Fuj, ohydnie to wygląda. Ej, no... No nie wiem, dosłownie mi się wydaje, one wygląda identycznie tak jakby naprawdę było po prostu ugotowane tak na twardo. One nie wygląda ohydnie szczerze, myślałem, że będzie gorzej. Tylko te białko wygląda jak totalnie jak szkło, dziwne. No i mamy kolejny ohydny okaz, bo to będzie ryba i coś czuję, że tu... Tu też się będzie młyn dział. Nie, mam wrażenie, że z tych, z tych ryb, ośmiornic i takich kurde podobnych do tego rzeczy to... Straszne rzeczy się dzieją, jak to leży. Dobra, dwadzieścia cztery godziny. Na razie same muchy, na razie żadnych owadów tutaj jakoś... Fuj, na razie jakiś płyn spod tej ryby wypływa. Fuj. Biedna rybka, niestety. Już dwa dni. Dwa dni i ryba... Ciultem, a te muchy? One aż pod tą rybę chcą wchodzić. Czekajcie, że są jakieś larwy już. Na razie się nic nie dzieje. O Jezu, oła! Te oko tej ryby, co się dzieje? Te oko jakby coraz zmniejsza się. Fuj, nie, widzę już larwy. Patrzcie na oko, już widzę. O fuj! Z nosa, z nosa ryby wyszły larwy. Okropne. Jaki syf! O fuj! Nie ma oka ta ryba, całe oko jej... Jak tą, jak te larwy tą rybę w ogóle wymęczyły. Pewnie w środku już nie ma żadnych wnętrzności. Jakie ohydne. Ja, ja czuję, jakby po mnie chodziły. Jezus, widzowie, co my oglądamy za tragedię. To jest okropne, ale to oko było najgorsze. Fuj, czy... Czy to jest jak... Jak te, te larwy z tego nosa wyjdą, fuj. No nie chcę tego oglądać, to jest okropne. O, nazywa. Moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli chcecie więcej takich, powiedzmy sobie szczerze, ohydnych odcinków, bo nie było to zbyt cie-, znaczy ciekawe. Ciekawe może to jest, bo jest to ciekawe, jak wygląda jedzenie po prostu po takim czasie. Z jednej strony jest to ohydne. Mam nadzieję, że nikt nie jadł w trakcie tego odcinka nic. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę do góry. Widzimy się w następnych odcinkach oczywiście. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i widzimy się za dwa dni. Subskrybujcie kanał. Siema.